Mamy kolejną rocznicę, w której upamiętniamy naszych bohaterów, Polaków walczących o niepodległość Polski. Można by określić tą sytuację, że zostali oszukani. Myśleli, że swoją walką będą mogli żyć w wolnej Polsce. Niestety okazało się inaczej. Uwierzyli zewnętrznym wrogim Polsce siłom. Wrogim siłom. Jest dzisiaj 1 marzec 2024 rok i co mogę powiedzieć, jest dużo mniej, dużo, ale to zdecydowanie dużo mniej obecnych osób jak rok temu. Nie wiem, czy jest to przyczyna rozbicia na kilka pochodów w innych miejscach Warszawy, jednak ci przeciwnicy nasi dbają o to, żebyśmy jak najmniej wiedzieli o tym. Były sprzeczne informacje co do godziny, o której to się ma odbyć. Tu stoimy przed bramą wjazdową. Wejdziemy na teren, zobaczymy.
Siedziałeś? Nie, nie.
W dali widać stary radiowóz. Jakaś ładna pani nam się w kadr, ale szybko uciekła. Tu na dziedzińcu jesteśmy, na dziedzińcu tego więzienia na Rakowieckiej. Na Rakowieckiej jesteśmy, no jest troszkę tu wszystko tak jakby nie tak. Muzeum nie wiedzą nic albo nie chcą wiedzieć. W muzeum o tym, co się ma dziać na zewnątrz, czyli o marszu nie wiedzą nic, nie udzielają informacji, nie chcą, nie chcą albo nie wiedzą. Jest to nieskoordynowana akcja. Tablice to.
Na terenie o 18:30 ma być msza święta, potem o godzinie 20 składanie wieńców. Dlatego są żołnierze, widać było żołnierzy z jednostki reprezentacyjnej Wojska Polskiego, którzy będą to współuczestniczyć w składaniu wieńcy. A, zapaliło się światło. No to w czas zapalili światło. Jesteśmy na tym terenie tego więzienia. Mroczne czasy pamiętają to tutaj. Ten okres, mroczny czas. Ja osobiście ze względu na to nie będę uczestniczył w marszu. Także pozdrawiam Was. Należy o tym pamiętać. Pamiętać o tych wydarzeniach, które miały miejsce, aby się nigdy więcej nie powtórzyły. Aby więcej nam wrogowie nie zrobili takiego losu. Pozdrawiam serdecznie. A tutaj mamy radiowóz. Wszyscy pamiętamy mroczne czasy tego tak zwanego komunizmu.
Republika, republika dla rudego kopanika.
Młodzież jest uczona inaczej. Ale myślę sobie, że sięgną do źródeł w przyszłości i będą. Pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.